Na dzisiejszych zajęciach nauczymy się 7 literek małych, 3 dużych i będziemy na koniec robić kartki urodzinowe. Więc tak, zaczynamy od literek małych. Na początek, tak jak standardowo, przygotowujemy sobie linię. Co drugą zaznaczamy. I możecie całą kartkę zapisać, bo dzisiaj będzie dużo ćwiczenia, więc nawet nie wiem, czy jedna nam wystarczy. Ale jak coś, to sobie w międzyczasie jeszcze dorysujecie. Zaczynamy od najprostszej literki. To będzie literka E. I teraz sobie naszą literkę przepiszemy. I standardowo pogrubimy tam, gdzie schodzi w dół linia. Czyli tutaj sobie pogrubiamy i literka E gotowa. Zatem lecimy dalej. Literka L. Literka L będzie bazą też dla pozostałych literek. I tak. Literkę L narysujemy sobie też jednym kształtem, bo jest dosyć prosta. Tutaj sobie wykraczamy lekko ponad tą górną linię, leciuteńko. I dochodzimy do linii środkowej. Zapomniałam oznaczyć linię. To możecie sobie dopisać teraz w międzyczasie, może wy pamiętaliście. To jest linia środkowa, dolna, górna. Ok, i teraz przepisujemy jeszcze raz. I pogrubiamy. Czyli właściwie tak, tu idziemy do góry i tutaj schodzimy w dół tylko. I literka L gotowa. I teraz na bazie tej literki będziemy robić też jeszcze raz, nie, jedną tylko literkę. Dobra, zaznaczamy sobie linię za pamięci, górna, środkowa, dolna. Ok. I następna literka T, która wygląda niemal identycznie na początku. Pierwszy element wygląda tak samo jak literka L plus taki szlaczek. I łączymy sobie. Pyk. I pogrubiamy.
Przechodzimy do literki J. I tak, pierwszy element zaczynamy od linii dolnej do góry i drugi element od linii środkowej. Schodzimy w dół poniżej linii, poniżej dolną, czyli tak jakby górnej już następnej liniatury i nawet leciutko poniżej niej i zakręcamy. I tutaj tak mniej więcej do momentu, gdzie przecina się linia naszej litery z linią dolną. Tutaj tak, żeby było przecięcie i do góry. I kropeczkę dodajemy do tego. I teraz łączymy nasze literki, nasze elementy. I tak. I mamy naszą literkę J. I teraz ją pogrubiamy. Pyk. Ok, mamy gotową. I następne dwie literki będą tak jakby na bazie literki J. Bardzo podobne. I tak, następna będzie Y. I też zaczynamy ją od dolnej linii. W ten sam sposób. Potem będzie takie jakby U. I następnie będzie identiko jak w literce J. Tylko że będzie jakby troszeczkę tutaj niżej, nie w momencie skrzyżowania, tylko tak troszeczkę niżej, jakby tutaj już przechodzimy do góry. I łączymy. Tak. I tak, o. I mamy nasze Y gotowe. I teraz tak, pogrubienie będzie tutaj i będzie tutaj. Następna będzie literka G. I tak, podobnie tak jak tutaj, potem powiedzmy taka litera O, coś takiego. I taki sam element jak w literce J. Tylko również tak jak w literce Y, po prostu troszeczkę wyżej tutaj to przecięcie ma być.
I łączymy. Tak i tak. I pogrubiamy teraz. Jeszcze dwie literki małe i to będzie Z i K. I tak, Z zaczynamy od linii dolnej, pierwszy element. Tak. Następny element. Taki jest. I ostatni, schodzimy w dół i do linii środkowej. Teraz łączymy. I pogrubiamy. Tak o, tutaj pogrubiamy, tutaj schodzi nam w dół. Również tutaj schodzi w dół. I też teoretycznie schodzi tutaj, ale ja jakoś nie pogrubiam tutaj, tak mi lepiej wygląda, jak jest tutaj cienka linia. Dobrze, i linia. I teraz ostatnia literka K. Od linii dolnej i teraz poza górną troszeczkę i na prosto schodzimy. I kolejny element wygląda tak. I trzeci wygląda następująco. I łączymy razem. I pogrubiamy teraz. Czyli będzie ta linia do pogrubienia. Pyk, pyk, pyk i ta linia. I mamy gotowe literki małe. Do dzisiejszego zadania, czyli robienia kartek urodzinowych, będziemy potrzebowali nauczyć się czterech dużych liter. Ale tak, więc zaczynamy od literki W. Literka W. Tak, składa się z trzech elementów. Oj, zły pisak wzięłam. Dobrze. Więc tak.
Zaczynamy sobie tak do góry, ponad górną linię troszeczkę wyjeżdżamy i do linii środkowej dociągamy. Tak w sumie podobnie jak L wygląda. Następny element. Zaczynamy też od środkowej linii. Schodzimy w dół ponad linię dolną, bo ten poprzedni element ma być równo z dolną, a ten będzie troszeczkę niżej. I dochodzimy do góry, do linii górnej. I ostatni element to taki zawijasek mały, który dochodzi tak troszeczkę poniżej linii środkowej, schodzi i aż do linii środkowej. I teraz łączymy te nasze elementy. Czyli tak, tak i tak. I w dół troszeczkę schodzimy. I dochodzimy teraz tutaj do tej linii. I ten zawijasek nasz i robimy go do środkowej. I teraz pogrubiamy to, co trzeba. Czyli pogrubiamy sobie tę linię. Pyk, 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 pyk. Och, ale grubas mi wyszedł. Dobra, i tę linię. I potem, jak sobie zauważycie, idziemy do góry i potem tu znowu schodzimy w dół. I to też pogrubiamy. Ok, literka W gotowa. Następna literka będzie literką N. Sobie jeszcze zaznaczymy górna, środkowa, dolna. Ok. I tak, i literka N składa się z trzech elementów. Znów ten, dobra. Dobrze, czyli tak, pierwszy element to jest taka pochyła linia, można powiedzieć. Potem jest linia w dół jedna i następna linia, która zaczyna się gdzieś pomiędzy linią górną a środkową i idzie sobie do górnej linii i następnie w dół poniżej linii dolnej i kończy się na linii środkowej. I teraz łączymy to i powstaje nam z tego literka N, którą pogrubiamy. Pogrubiamy ją sobie tutaj i tutaj. I mamy literkę N. Ok, dobra. I teraz literka jeszcze została nam S. To jest trudna literka, mam nadzieję, że mi wyjdzie i Wam też. I tak, ona składa się z trzech elementów. I generalnie zacznę tak jakby od elementu środkowego. I tak też zaczynajcie, bo tak będzie Wam najłatwiej rysować. Więc tak, pierwszy, ten środkowy element wygląda następująco. Tylko jeszcze sobie oznaczę linię, która jest dolna, środkowa, górna.
Ok, i on wygląda tak, że zaczynamy sobie go od górnej linii. Tak o. I dochodzimy. Także mniej więcej jakby na tej samej osi się zaczyna i kończy, ale tutaj jest tak jakby mniejszy na górze, a tutaj jest większy. Ok, i do tego jest element jeszcze taki na początku. Coś takiego i coś takiego. Ok, i teraz to łączymy, więc zaczynamy, najlepiej zaczynajcie sobie właśnie od tego elementu środkowego, tak będzie najwygodniej. Potem jak dojdziecie do wprawy, no to wiadomo, można to sobie robić już. I tutaj zakończamy. Tak o. I teraz sobie pogrubiamy naszą literkę. No aż tak mocno nie musicie pogrubić, jakoś tak mi się <laughs> dużo zakolorowało. Dobra, no i mamy literkę S. Teraz macie parę minut na poćwiczenie, napisanie sobie po kilka razy literek. No i widzimy się o 17:45, łączymy się na Messengerze i będziemy łączyć literki w słowa i pisać kartki.